Witamy w pierwszym programie informacyjno-humorystycznym z dozą ironii o Warszawo. Jest to program, w którym będziemy Wam przekazywać informacje o Warszawie, historyczne, jak i obecne.
Z dozą kultury i humoru.
Tak. Tak, dokładnie. Tak więc słuchajcie, no nie będziemy przedłużać, lecimy z wejściówką.
It's my rock and roll.
I'ma rock till I drop. I'ma drink till I pass out. Rock out with my cock out till the cops out. Get my homeboy shots out. Got a loud mouth. So how about we just rock and roll it, dude? And eat some barbecue. Consume a lot of booze. Hand out weed so we see, huh? Get a lot of booze.
Dobra, tak więc jesteśmy po openingu, słuchajcie, mamy dla Was pierwszy temat, który Wam przedstawimy. Będzie to, myślę, zaczniemy od w sumie najświeższej rzeczy, która wydarzyła się w piątek. Odnośnie otwarcia na nowo całej długości linii metra.
No.
Tak, udało się pani HGW w końcu to zrobić, zmobilizować ekipę, wszystko. Teraz już możemy śmiało śmigać sobie metrem na całej długości, od Kabat po Młociny.
I na pewno większość warszawiaków jest bardzo z tego zadowolona, jak nie wszyscy.
Tak, dokładnie, no nie ma już objazdów żadnych, nie ma żadnych przesiadek, niczego. Jest dobrze, można tak naprawdę już się rozjebać w całości na Młocinach i powiedzmy jak ktoś pracuje, nie wiem, na Wilanowskiej, to śmiało można zasuwać, nie wiem, trzeba się przesiadać na Ratusz Arsenał, potem śmigać znowu do metra na Politechnice, więc...
No, każdy miał różne metody pokonywania tych tras.
Tak, no było
Dokładnie.
różnorakie możliwości. Tak naprawdę, no co by nie mówić, tak, no udało się w końcu to zrobić, jest fajnie, miejmy nadzieję, że wkrótce wystartuje druga linia metra, ale <laughs> za ile czasu to będzie, to tak naprawdę ciężko jest nam powiedzieć, tak? Cóż.
Nie, możemy mieć tylko nadzieję.
Tak, tylko nadzieję, no i oczywiście, że kolejną nadzieją będzie, że znowu nie zamkną, tak, centrum, bo jednak plan na wakacje, powiedzmy, im się udał, tak? Zamknęli, zrobili co mieli zrobić, przewiercili się pod Wisłą, jest dobrze, tak?
Yo, owacja na stojąco.
Tak. Tak, super. Szczególnie informacja o tym, że uprzejmie nas informują o tym, że już metro kursuje na całej długości, że nie ma żadnych problemów już, że nie ma przesiadek, że wszystkie linie zostały pousuwane, te zastępcze, więc jest tak naprawdę pozytywnie.
Jesteśmy szczęśliwi.
Tak, to jest tak jest tak naprawdę jedna z niewielu pozytywnych rzeczy, która się ostatnio wydarzyła i myślę, że trzeba to w jakiś sposób gratyfikować, więc ja myślę brawo, przebić delikatnie, tak, udało się, jest zajebiście. Słuchajcie, no co by nie mówić, tak? Metro metrem. Jesteśmy jedynym tak naprawdę miastem, które takie metro posiada.
W Polsce.
W Polsce, tak. No jest to śmieszna akcja, bo patrząc po innych miast, po innych państwach, przepraszam, tak naprawdę no wszędzie jest to metro, jest wszechobecne, średnio metra budują, no nie wiem w sumie ile, ale bardzo szybko. Bardzo szybko metra powstają w innych państwach, u nas się jebali tyle czasu, że już mi się nie chce doliczać.
Ale nie porównujmy innych państw do nas, no.
Tak, Polska jest stanem umysłu też, tak samo jak Rosja, więc myślę, że tutaj to jest kwestia tak naprawdę dojścia do wniosku, co jest dobre dla nich, co jest dobre dla nas.
I kwestia funduszów powierniczych.
Ja uważam, że... Tak, no fundusze to na pewno, tak? No wydaje mi się, że jednak kwestia z tym całym pierdzielnikiem odnośnie metra, mam nadzieję, że wkrótce się skończy, będziemy się mogli delektować drugą linią metra, więc być może będzie dobrze. Ale i tak propsy dla nich, bo wyrobili się przed czasem, miało być do września, mamy jeszcze sierpień i już możemy jeździć całkowicie.
No.
Słuchajcie, nie będziemy przedłużać gadania o metrze, tak? Myślę, że teraz przejdziemy do drugiego tematu, którym są karty warszawiaka i ogólnie kolejna zmiana cen biletów przez panią prezydent. Tak, słuchajcie, no co by nie mówić, jest to dla nas obniżka, tak? Rodowitych warszawiaków, którzy pracują tutaj, odprowadzają tu podatki, tak? To jest pocisk do was, słoiczki nasze kochane. Słuchajcie, no co by nie mówić, tak? Wy teraz jak wejdzie, jak już zaczną te bilety funkcjonować, tak?
Ustawa wejdzie w życie.
Będziecie becerować 10 zł więcej. 10 zł więcej będzie was kosztować.
No. A my 2 złote mniej.
Tak, 2 zł mniej, na przeliczeniu na rocznie wy jesteście w plecy 120 zł, my mamy w kieszeni 24 zł więcej, przestrzał troszeczkę chujowy, ale myślę, że jednak to jest dosyć dobra taka przestrzałka, że jednak warto, mimo tego, że pracujecie w Warszawie, wypierdalacie. Po prostu nie ma was na wakacje, na święta, nie ma was w Warszawie, nie odprowadzacie tu podatków.
Warszawa jest pusta. Mamy spokój.
Tak, jedyny ten plus, że wy wyjeżdżacie, jest pusto, nie mamy problemu z komunikacją miejską, nie ma korków, jest fajnie, tak, no.
Tak.
Co by nie patrzeć, jest jeden plus tego wszystkiego, że wyjeżdżacie, ale jednak, słuchajcie, odprowadzajcie podatki.
Jestem za.
Bo jednak mimo to, że pracujecie tutaj, zabieracie tak naprawdę pieniądze, które są opodatkowane, zabieracie do jakiegoś Pipitowa Dolnego i tak naprawdę, no, nawet nie zrobią wam ścieżki rowerowej, tak? A u nas to wszystko powstaje. Żyjemy razem, razem egzystujemy, więc myślę, żeby to jednak robić. Kurwa, gorąco mi się robi, ale to jeszcze chwilę wytrzymam. Lampy grzeją, skurwysyn.
Życie.
Tak, cóż poradzić.
Nic na to nie poradzisz.
W każdym bądź razie, słuchajcie, no co by nie mówić, tak? Potem kolejną kwestią jest bilet 75-minutowy, tak?
Tak.
Upoważniający do wielu przesiadek w czasie okresu długości trwania tego biletu.
Największy chyba absurd według pani HGW.
Tak. Tak, dla mnie to jest głupota, bo jednak przez 75 minut nie da się przejechać w godzinach szczytu z jednej pętli na drugą przy jednej linii. Fakt, no jeżeli powiedzmy ktoś...
No chyba, żebyś miał pustą trasę. To nawet wtedy nie, ale nawet wtedy nie przejedziesz z pętli do pętli.
Tak, ja podejrzewam... Znaczy, ja podejrzewam, że to jest kwestia wyliczenia tak naprawdę o godzinie chyba trzeciej nad ranem, gdy drogi są puste i nocny przejeżdża od pętli A do pętli B.
Mhm.
No i wtedy faktycznie może...
Bez zatrzymywania.
Tak, wtedy może faktycznie w te 75 minut by się wyrobił, lecz jednak uważam, że autobus linii numer 189 w godzinach szczytu nie ma grzyba, żeby się wyrobił. Co by patrzeć?
6 godzin? Zgodzę się. Z pętli do pętli... Nie, 6 godzin to nie przesadziłem, ale ze 3 godzinki śmiało jedzie w godzinę szczytu.
Nie, 6 godzin to dużo. Tak, no z czego powiedzmy na Kleszczowej potrafi stać po godzinę, tak? No więc co by nie patrzeć, podejrzewam, że około, to co powiedziałeś, 2-3 godzin myślę, że na pewno by to się jakoś zmieściło.
No.
Słuchajcie, no to jest głupota, tak? No moim zdaniem jest to taka mała chujnia, którą zrobiła. No ale cóż, zbliżają.
Za głupotę, niestety za głupotę to my płacimy, nie oni.
Znaczy, oni zapłacą, tak? No bo jednak co mi patrzeć, no coraz więcej Polaków warszawiaków, tak, Polaków, co ja gadam.
Warszawiaków podpisuje petycję za odwołaniem AGW.
Tak, pod referendum, tylko że jest jeden problem, słuchajcie, dla was, moi kochani, bo tylko warszawiacy, którzy odprowadzają podatki tutaj w Warszawie, mogą się wpisać na tą listę referendum.
Pani Hani Gronkiewicz-Waltz. I głos się liczy.
Sam byłem świadkiem sytuacji, gdy wpisywałem się na taką listę, było coś takiego, że tutaj podchodzi, wiesz, wyobraź sobie sytuację, podchodzę do ciebie z kartką, nie? I czy chce pan wziąć udział w odwołaniu pani Hanny Gronkiewicz-Waltz?
Oczywiście.
A czy jest pan z Warszawy?
Tak.
A odprowadza pan tu podatki?
Tak.
Nie może pan tego zrobić. I nagle ale jak to? Ja nie mogę wyjebać tej kurwy? No nie, nie możecie. Czy musicie tu pracować, musicie tu mieszkać, odprowadzać podatki, tak?
Przede wszystkim chodzi tutaj o meldunek, zameldowanie.
Tak, słuchajcie, no co by nie patrzeć. Przy wyrobieniu karty warszawiaka, kiedy będziecie się zgłaszać, słuchajcie, musicie wziąć ze sobą PIT, tak? No nie ma czegoś takiego, że musicie się ścisnąć, tak.
No nie ma chuja we wsi, niestety są jakieś utrudnienia.
Tak, no to jest ta kwestia, że musicie się o to postarać. Słuchajcie, możecie mówić, że jesteśmy chujowi, że się nie znamy na rzeczy, że gadamy głupoty, więc jeżeli do tej pory nas oglądacie, a uważacie, że nie chcecie tego zrobić, tutaj z tej strony macie krzyżyk, wypierdolcie, wyłączcie to i dalej nam tylko nie psujcie opinii. My chcemy tutaj przekazać wam informację, to taka riposta przed przerwą, myślę.
No.
Tak, my sobie zrobimy króciutką przerwę i zaraz do was wracamy.
Witamy po przerwie.
Tak, słuchajcie, witamy po przerwie. Ja już trochę zrzuciłem, bo mi było kurewsko gorąco. Słuchajcie, nie będziemy wam przedłużać. Przejdziemy od razu do kolejnego tematu. Temat karty Warszawiaka i stacji metra już mamy ze sobą. Kolejnym tematem to jest...
Nieprzemyślane inwestycje.
Tak, dokładnie. Takim moim zdaniem perełką na torcie w tym temacie jest 24 miliony na remont basenu w Pałacu Kultury i Nauki, co moim zdaniem to jest kurwa masakra.
Nieprzemyślany absurd, ale niestety Polska jest krajem absurdów.
Tak, ja osobiście ten basen widziałem raz na filmie Haker z Obuchowiczem.
Tak, no nie wymieniajmy tu aktorów, nie róbmy reklamy.
Tak, to nie jest program filmowy, tylko program informacyjny. Słuchajcie, no co by nie było, tak? Nieprzemyślanych inwestycji jest masa. Od beznadziejnych znaków drogowych, które widać przez ułamek sekundy, poprzez właśnie głupie remonty, czy nie wiem, czy tak, fotele dla posłów, tak, no to już jest...
Tak. Fotel dla posłów. Koszt jednego fotela 40 tysięcy złotych.
Tak, no to dla mnie, ja nie wiem, z czego ten fotel jest, szczerze mówiąc, bo tak włoska skóra cielęca.
Z włoskiej skóry cielęcej.
Tak, to szczerze...
Bo nie powiem, jest wygodny, Ale tak, czy jest wart takiej ceny?
Wiesz co, są fotele dużo tańsze i też wygodniejsze moim zdaniem.
Tak.
Mam swój fotel przy kompie, przy którym siedzę, mam za stówę, kurczę, z tego, z Black Red White i jest naprawdę spoko, więc...
No.
Tak, nie no słuchajcie, no co by nie patrzeć, tak?
Lokowanie produktu.
Jebać lokowanie produktu, nic tu nie pokazujemy żadnych, wymawiamy nazwy, tylko każdy zna te sklepy, więc bądźmy szczerzy, tutaj w tym momencie też nawet tym filmom robimy pewną reklamę, tak?
Tak.
Jeżeli się przyjmie, wszystko będzie.
Nie licząc Lidla i Biedronki.
Tak, Lidl Biedronka to taki znaczek, poloczkowatość nasza piękna.
Powiem wam, że Lidl i Biedronka to są porównywalne do starego Hitu. Kiedyś był bardzo popularny sklep Hit.
Tak, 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 to dla was taka mała informacja i gimbusy.
No.
Był kiedyś taki sklep Hit. Tak, na przykład teraz jest tam Tesco, ale osiedle Górczewska.
No. No.
Wielki ten sklep, tam wcześniej był Hit.
Bardzo popularny sklep.
Tak, bardzo, bardzo popularny moim zdaniem,
Zapytajcie rodziców, na pewno wam opowiedzą.
jak na tamte lata bardzo przystępne ceny i to był jeden z największych hipermarketów wtedy w Polsce.
W Polsce tak.
Tak, tam przy osiedlu Górczewska.
Ogólnie w Warszawie.
Tak, ale i w Polsce. Ja słyszałem, że on jest porównywalny.
Znaczy sieć marketów, to tak, to się zgodzę.
Nie, wielkościowo ten sklep.
A, możliwe.
Wielkościowo, powierzchniowo.
Możliwe, byłem wtedy jeszcze małym gówniarzem i piąte przez dziesiąte pamiętam.
Tak, tak. Tak, byliśmy mali, ale to pamiętamy. Tak samo jak kasowniki, tak? W ZTM-ie te dziurkacze.
Nie, dziurkacza to ja pamiętam.
Tak, dziurkacze, pociągi w ładnych barwach, takich innych.
Pomarańczowe.
Tak, SKM-ki jeszcze jeździły kiblami, więc...
Jeździły kiblami.
Tak, jeździły kiblami, bo na te stare pociągi mówi się już kible, tak?
No ta.
Bo tam jebie, jest brud, smród.
I ładne żółto-niebieskie kolorki.
Tak, i zaspy w tej...
Ale to nie, to w dzisiejszych.
<laughs> Ale nie, to też się zdarzało tam, otwarte okna.
I wiaterek, przypadkiem pigułę łapiesz w zęby.
Tak. Tak, dokładnie, bo ktoś ma zabawę i rzuca właśnie. Słuchajcie, no co by nie mówić, tak? No jest ciekawie odnośnie remontów. Co chwilę mamy jakieś remonty nawierzchni, drogi. Dzisiaj jechaliśmy przez WKD Raków. Tam nareszcie położyli nawierzchnię. Już jest prawie skończony pierwszy pas w kierunku Okęcia. Teraz zaraz będą robić w kierunku Włoch. Zamkną, odwróci się to wszystko. Słuchajcie, no tych remontów jest masa, tak? Poprzez ulicę Marsa, Aleje Jerozolimskie na Pruszków, co są. No jest tego od cholery, tak? No już nie chce mi się tego wszystkiego...
Od chuja i ciut ciut.
Tak, nie chce mi się tego wymieniać, bo jest to bez sensu i straciłbym połowę odcinka na to i stałbym z taką kartką, więc no myślę, że sobie darujmy to.
Ale na to pocieszenie mogę powiedzieć tylko tyle, że na wszystkie te drogi daję gwarancji maksymalnie pół roku.
Nie, ja daję okres gwarancji na zimę.
<laughs> No to mówię, pół roku na zimę.
Przez zimę akurat dadzą radę, potem wyjdą dziury takie, jakie były i wrócimy do szarej rzeczywistości, czyli do...
Normalnej Warszawy.
Tak, na zasadzie witaj Warszawo.
Tak, no ja bym zmienił nazwę Warszawy na objazd, bo wjeżdżając już do Warszawy, tak naprawdę z każdej prawie strony jest objazd, żeby dojechać do centrum, żeby się dostać byle gdzie, no jest pierdolnik, słuchajcie, tak?
Dobra. Tak, albo drogi jednokierunkowe w centrum Warszawy.
Tak, ja bym naprawdę, ja się zastanawiam, czy nie pozamieniać znaków i nie napisać ten, albo dać taką małą tabliczkę objazd pod wszystkimi znakami w Warszawie.
Objazd, albo może lepiej zrobić nawigację pod tytułem jeźdź gdzie chcesz.
Tak, jedź gdzie chcesz. Tak, no to też jest taka ciekawa alternatywa. To trzeba pogadać z ludźmi z Androida, nie?
No.
Napiszemy do Google, zapytamy się.
Zamiast Janosik będzie jeźdź gdzie chcesz.
Tak, jedź gdzie chcesz. Będzie dobrze, słuchajcie, no tak. Ja jestem z objazdu, nie z Warszawy, jestem z objazdu, więc myślę, że integrujmy się.
Ale wracając do tematu. No, będzie dobrze.
Jak mi się zachce, zrobię fanpage na fejsie. Zamiast Warszawa objazd, więc...
Będziecie wiedzieć o tym na pewno.
Tak, na pewno będzie wtedy...
A teraz może powrócimy do tematu.
Tak, wróćmy do tematu inwestycji, tak? Słuchajcie, no co by nie było, wydają kasę za nasze podatki, ruchają nas w dupę jak chcą.
No, my zapierdalamy jak dzikie osły, a oni sobie walą gruchę pod stołkami i są zadowoleni.
Tak, tak, dokładnie. Znaczy, problem jest moim zdaniem taki, że nie mają pomysłu na siebie. To jest taka dziwna akcja, bo...
Smutne, smutne realia są.
Tak, bo tak naprawdę ja z tymi ich wszystkimi remontami, sam nie mam prawa jazdy, jestem, można powiedzieć, w trakcie robienia od 3 lat.
Tak samo jak ja, chociaż jestem trochę dalej, bo dwa razy nie zdałem, ale to szczegół.
Tak. Nie, no tutaj nie chodzi tak naprawdę o ilość zdania, nie zdania, tak? Tylko moim zdaniem w obecnym czasie nie ma sensu robić prawa jazdy.
Tak.
Wysokie ceny paliw.
Wymieńmy. Ceny paliwa.
Tak, ceny paliwa, serwisowanie samochodu, opłaty wszystkie, wszystko, no.
Eksploatacja.
Co by nie było, no to drożyzna jest, tak?
No i oczywiście największy absurd, jeżeli chodzi o styczność prawa jazdy, testy teoretyczne.
Tak, obecne egzaminy, słuchajcie, to jest po prostu istne kurestwo, bo ludzie z...
Właśnie. Znaczy nie kurestwo, to jest wielka księga czarów.
Zagalopowałem się.
Twórcy nie umieją podpowiedzieć na swoje pytania.
Tak, dokładnie, ludzie z Wordu nie potrafią rozwiązać tych zadań, co powoduje to, że jak my mamy je zdawać, tak? Ja doszedłem do wniosku, że to pierdolę i zrobię po prostu prawo Tak, bo...
Taniej ci wyjdzie jeździć bez prawka. Raz na miesiąc zapłacisz 500 i będziesz zadowolony.
Tak, tylko gorzej jak ci wpieprzą tą zakaz niemożliwość wyrobienia prawa jazdy, tak?
Już nie dają, teraz jest tylko 5 dych mandatu za brak dowodu osobistego i jak masz tylko dowód rejestracyjny.
Już nie?
I 5 dych dostajesz. I mogą cię w pompkę pocałować.
A prawo jazdy?
Jak nie masz, to ci tylko 5 dych dają.
A nie 500?
Bo nie mówisz, że nie masz dowodu osobistego.
To przecież mi mówisz 500. A, no dobra, no nieważne.
No, szczegół, no nieważne, whatever.
Co by nie było, tak? No, kwestia wydawania pieniędzy na robienie prawa jazdy jest moim zdaniem idiotyczna na tą chwilę.
Fakt faktem, kurwie ile wlezie na to, że ceny biletów są wysokie. Tak, bo ja jeszcze parę lat temu pamiętam, ceny biletu miesięcznego była 60 zł.
48 ulgowy i 65 normalny.
Tak, 48 ulgowy. Tak, słuchajcie, no co by nie patrzeć, tak, no robią nas w chuja.
A jeszcze jak sięgniesz wstecz pamięcią, to pamiętasz jeszcze na pewno ceny biletów jednorazowych, gdzie cena była złoty 25.
Złoty 25, ja pamiętam nawet po 80 groszy.
Aż się łezka wokół kręci.
Tak, łezka się kręci. Znaczy, słuchajcie, co by nie patrzeć, tak, no kwestia odnośnie inwestycji jest tematem rzeka, jest tematem długim, ciężkim, tak? Bo jednak możemy dyskutować na ten temat, bardzo byśmy was prosili o
Książkę można napisać na pewno.
to, żeby poniżej w tym możliwości wpisywania komentarzy, dawajcie jakieś pomysły na odcinki, także komentujcie to, o czym my mówimy, tak? Bo jest to forma rozmowy jednokierunkowej, tak?
Tak.
My mówimy do was, wy możecie z nami rozmawiać jedynie poprzez komentarze, więc naprawdę was zachęcamy do tego. Może być hejt, mogę się założyć, że już kurwa będą Tak, my bardzo co was lubimy, my się śmiejemy z tego hejtu.
No. Lubimy was bardzo, hejterzy.
Już się mogę założyć, że to jest na zasadzie takiej, że ktoś napierdala na klawiaturce szybciej niż my mówimy, więc słuchajcie, no tak, mamy to w dupie, tak?
Szybciej niż my mówimy. Będzie wesoło. I nie omieszamy też odpisać na bardzo interesujące komentarze.
Tak, będzie wesoło. Znaczy nie, wiesz co, ja myślę nie odpisywać, tylko po prostu na koniec następnego odcinka, jeżeli jakieś się pojawią ciekawe komentarze.
Przeczytasz jakiś ładny komentarz i dasz tak zwaną ciętą ripostę.
Tak, my po prostu odpowiemy na te komentarze, tak? No, ktoś powie, że to jest nawiązanie do ludzi, którzy pracują w ekipie, to się wytnie. Nie. Słuchajcie, to tutaj wam pokażemy, że to nie jest produkcja dla WP, tylko to jesteśmy sami, niezależni. To jest nasz autorski projekt.
No. I robimy wszystko for fun.
Tak, nie czerpiemy z tego żadnych korzyści, więc znowu odbiegliśmy od tematu, no jak zwykle, tak, to już mamy tą taką, to już chyba będzie standard.
No. No i chyba inwestycje mamy za sobą, więc możemy przejść
Znaczy, wiesz co, tak, myślę, że już można zostawić kwestię inwestycji i przejść do, tak, do punktu numer 4, tak, 4, 5, już mi się popierdoliło.
wisienki na torcie dzisiejszego odcinka. 5.
Segregacja śmieci, tak, słuchajcie, no to jest kurestwo już totalne.
Segregacja śmieci.
Mamy tak naprawdę od chuja, kurwa, tych całych kontenerów do segregacji śmieci, co z tego? W tym momencie Państwu zaraz się pojawi filmik, jak są...
Przedstawiający segregację śmieci w
Tak, segregacja śmieci w Bydgoszczy.
wykonaniu
Tak, w Bydgoszczy przez firmę...
sprzątającą, no, zajmującą się oczyszczaniem miasta.
No, firmę powiedzmy... No, nazwijmy to tak, dokładnie.
O tak.
Zobacz śmieci.
Tak?
No zobacz.
Ja myślałam, że to jest po prostu do papieru i wezmę papieru.
Dobra, słuchajcie, tak więc tak, to jest już, zbliżamy się powoli do końca, słuchajcie, przed chwilą widzieliście filmik, co potrafią ludzie odpierdalać z tą segregacją śmieci.
Na zakończenie.
Słuchajcie, no co by nie było, tak, no jest to śmieszne, jest to absurdalne, to co się dzieje, bo tak, słuchajcie, no segregujecie śmieci, ja osobiście tego nie robię, mam na to szczerze wyjebane.
Ja tak samo.
Tak, tak, bo słuchajcie, no co z tego, że płacimy kasę za tę segregację, za to wszystko, z czego tak naprawdę nic my z tego nie mamy, bo co z tego?
Wszystko do jednego kosza.
Przyjeżdżają ci goście, za to co widzieliście, wszystko do jednego kontenera wywalają, potem to i tak leci na zwałkę, potem to zabierają na taśmę i potem to jest znowu segregowane.
I po chuj robić dwa razy tą samą robotę.
Tak, jest to podwójna robota. Ja kiedyś słyszałem, bo masz, słuchaj, tutaj teraz wam się pokazuje fotka, słuchajcie, jak wyglądają te kontenery, bo dla niewtajemniczonych, może ktoś jeszcze nie wie.
Takie trójkolorowe.
Tak, trójkolorowe, na papier szkło i papier, szkło, plastik, w niektórych jest jeszcze metal.
Prawie jak flaga Ukrainy. Plastik.
Słuchajcie, czasami są tak, że są takie połączone metalową ramą, podwieszone na hak od góry i tam jest wszystko uzupełnione.
No.
Kwestia jest jaka? Ja raz podszedłem zapytać się ich, co oni odpierdalają. Oni powiedzieli mi, że panie, to nie jest tak, że my wszystko wrzucamy do jednego kontenera. Tam są przedziałki. I my odpowiednio ustawiając tą całą konstrukcję, oni to wrzucają do odpowiednich tych. No, tylko ja już to widzę, jak to na zwałce jest wszystko wysypywane z powrotem do jednego tego.
No.
Więc nawet jeśli to faktycznie to było tak, że to jest tam podzielone są przegródki, z czego w tym filmiku, który widzieliście, tego nie było, to jest zabawne.
Nie chce mi się w to wierzyć.
Tak, nie chcę mi się w to wierzyć, że tam były te przegródki, tak? Więc...
Znaczy może i były, ale czy wpadły odpowiednio wszystko do innych przegródek?
No więc właśnie.
A śmieciarka zazwyczaj ma tylko jedną wielką przegrodę i ugniatarkę.
Tak, a jak jeżdżą z tą segregacją śmieci, to jest wielki kontener przyczepiony na górze, ładowany to jest dźwigiem od góry.
Jest to wszystko wrzucane. No więc słuchajcie, no co by nie było, tak? Segregacja śmieci jest bez sensu, moim zdaniem, bo jest i tak to jeszcze raz robione, więc to nam zabiera czas, pieniądze tak naprawdę, bo tak, nie dość, że musicie kupywać sobie dodatkowe kosze na śmieci, niektórzy to segregują w torbach i te torby walają się momentami po kuchni, czy w miejscu, gdzie składujecie te odpady. Słuchajcie, widziałem raz ostatnią fotę na Kwejku, tak? Była śmieszna akcja. Jest sobie kosz na śmieci, to chyba było w jakiejś galerii handlowej. Nie jestem pewien, bo to jest zdjęcie jest praktycznie wykadrowane, teraz je widzicie. Sytuacja jest jaka? No, trzy otwory i wszystko do jednego wora. No, to jest moim zdaniem już takie przegięcie. Więc wydaje mi się, słuchajcie, żeby nie przedłużać wam, żeby was nie trzymać jeszcze przed kompami, będziemy już się zbierać do końca. Myślę nad jakimś taką melodyjką na sam koniec. Tak już teraz zaczyna powoli lecieć. Tak, to będzie melodyjka z tego, z naszego openingu.
I'ma rock till I drop.
Słuchajcie, zapraszam do posłuchania. Co by nie mówić,
Rock out with my cock out.
I z niecierpliwością czekajcie na kolejny odcinek.
tak? Tak, kolejny odcinek w przyszłym tygodniu. Słuchajcie, widzimy się za tydzień, a tymczasem czekamy na komentarze. Mail jest w opisie pod spodem. Tak więc zapraszamy do następnego tygodnia i do zobaczenia.
Pozdrawiam was serdecznie.
Dokładnie.
I'm trying to collide in you. Get a tattoo of your name on my neck and be like, who the hell is Sue? And what the hell we do? And why she love me too? Wolfpack night, don't remember shit. Gotta think quick, cause the shit get thick. And I think I lost Monty at the party. He went party, then he sped off on Bugatti with a hottie, I think. One bourbon, one scotch, one beer, I drink. I'm dizzy, I burp, uh-oh, need sink.
A ty pamiętasz?
But I'm good though, go till I pass out. Or the girl with her ass out, puts out. Or the girl with her ass out, ass out, pants down, and a friend's off.
Nie ma komputera. <laughs> Nie, no tematy to masz ten.
Now that's a Kodak moment.
Otwarcie linii metra, tak? Nocej miłości, karta warszawiaka.
Dobra, czekaj. Metro, karta, inwestycje i te śmieci, dobra.
Tak, i śmieci.
Gumą chciał, bo ale to tak...
Nie, bo...
Bo mi w pysku mi schnie.
Dobra, zaczynamy. 3, 2, 1, poszła. Witamy w pierwszym pilotażowym odcinku programu O Warszawo. Jest to program informacyjno, tak naprawdę humorystyczny, z dozą ironii. Będziemy Wam przekazywać na bieżąco informacje, które się wydarzyły, a także które mają zamiar się wydarzyć. Troszkę masło maślane, powtórzymy. <laughs> Zobaczymy. Dobra, gotów? Słuchaj, to teraz przejdziemy przez to. Moim zdaniem pójdziemy teraz do... Powiemy, że jesteśmy już po przerwie, tak? Będziemy kontynuować jeszcze przez chwilę kartę warszawiaka odnośnie... Czy już dajemy spokój?
Dajemy spokój.
Footsie, now one time through the eyes of a mood swing, feeling quite grueling, while we try in vain to sustain the retooling of an old school cool kid sitting there drooling all over himself as if he thinks it's a cool thing. Now tell me, friends, who do you really think you're fooling with that magnanimous can of cannabis you're consuming? Puff, puff, pass, don't live in the past. Let's keep it moving, a lyrical retuning, soothing To the savages as it ravages an abacus with adages of cataclysmic masochistic. Really, does it matter if it's pitter patter, pillow chatter? All the birds within the willow scatter as the flame engulfs the trees. It's the same as what you'd see in a forest fire, chorus tired, making room for more inspired verse on fire, worth desire. But at this particular time, I find it, man, I'm just a little tired.
Question mark the Bargo. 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 Question mark the Bargo.